Trenerze, dzisiaj mistrzami Polski przegrywamy w 4 setach. Dobry start, duża konsekwencja, ale ostatecznie chyba po prostu musimy przyznać klasę i jakość znakomitych zawodników po drugiej stronie siatki.
Tak, ale mieliśmy swoje szanse, których dzisiaj nie wykorzystaliśmy. Musimy sobie zdawać sprawę, że tak naprawdę każdy nasz mecz to jest o przysłowiowe pozostanie w lidze, czyli o życie i takie sytuacje jak dzisiaj, w których graliśmy w pewnych momentach naprawdę nieźle, no ale jakość po drugiej stronie, w szczególności zagrywki, decydowała o tym, że seriami potem traciliśmy piłki, bo nie mogliśmy sobie poradzić z atakiem na piłce wysokiej. Też brakowało nam czasami precyzji po tym, jak obroniliśmy jakąś piłkę w samej wystawie, więc nie dawaliśmy sobie komfortu w ataku. No niestety taki przeciwnik nie wybacza. Mieliśmy 1-0, więc mieliśmy też 3 sety, w których mogliśmy się postarać o punkty. Na pewno się staraliśmy, ale jakościowo nam dzisiaj nie wystarczyło.
Kolejny mecz w sobotę z Zaksą, tym razem w Katowicach. Wiadomo, że rywal kolejny raz z wysokiej półki, ale chyba pokazujemy, że stać nas na wysokim poziomie i być może także na punkty.
Nie ma znaczenia, co pokazujemy. Ważne jest konto punktowe, a nie jest za duże, więc nie ma to znaczenia, jaki mecz zagramy. Znaczenie będzie miał wynik końcowy.
Łukasz, niestety przegrywamy w 4 setach z mistrzem Polski, mimo tego, że prezentowaliśmy dobrą grę, mimo tego, że zaczęliśmy bardzo dobrze, bo od wygranego seta. To swoim zdaniem było kluczowe, jeżeli chodzi o naszą postawę przeciwnika, jeżeli chodzi o końcowy wynik.
Na pewno od drugiego seta Jastrzębie odpaliło zagrywką. Zrobili to, czego nie robili w pierwszym secie. Nie popełniali błędów i przy tym robili nam bardzo dużą szkodę. No niestety też końcówki w końcówkach jakby stawaliśmy nagle. Tam do punktacji w połowie seta byliśmy porówno, nawet prowadziliśmy często, a te końcówki decydowały o tym, że niestety nie wywozimy z tego terenu żadnego punktu.
Chyba nam będzie szkoda tego, że w trzecim, czwartym secie mieliśmy prowadzenie, była nasza inicjatywa, dobra energia, a potem jeden przestój decydował tak naprawdę o końcowym wyniku.
No tak, niestety z takim zespołem jak Jastrzębski Węgiel nie można sobie pozwolić na takie przestoje, jak my to robiliśmy. Wydaje mi się, że graliśmy dobrze, ale niestety za dobrą grę punktów do tabeli nie rozdają. Trzeba wygrywać mecze. No, możemy być zadowoleni jedynie z tej naszej gry, oprócz końcówek, tak jak wspomniałem.
W sobotę kolejny trudny sprawdzian, bo z Zaksą. Co trzeba według twoim zdaniem poprawić, żeby tutaj liczyć razem z dobrą grą na punkty?
No, ciężko powiedzieć, ja tu nie jestem od tego, żeby mówić, co poprawiać, czego nie poprawiać. No, myślę, że jak zagramy takie zawody jak dzisiaj i postawimy trudne warunki Zaksie, to możemy liczyć na jakąś zdobycz punktową i na tym zakończmy, na to liczę.